Serdecznie witam po dość długiej nieobecności. W dzisiejszym odcinku chciałbym nawiązać do tego, że weszliśmy w nowy rok. Przeczytajmy dwa wersety z drugiej Księgi Mojżeszowej, dwunasty rozdział, będzie to pierwszy i drugi werset. I rzekł Pan do Mojżesza i do Aarona w ziemi egipskiej, mówiąc: Ten miesiąc będzie wam początkiem miesięcy, będzie wam pierwszym miesiącem roku. Te słowa padały wtedy, kiedy naród izraelski miał wychodzić z ziemi egipskiej. I był to moment, kiedy miała się dokonać ostatnia plaga, czyli śmierć wszystkich pierworodnych Egiptu. Ale zanim to miało się dokonać, Pan Bóg w bardzo szczegółowy sposób po tych słowach, które przeczytaliśmy, właśnie dał wiele wskazówek, aby naród izraelski się do tego zastosował. I kiedy będzie ten moment, kiedy Pan Bóg pośle swojego anioła, aby dokonała się ta plaga, ażeby naród Boży był od tego wybawiony. A później, po tym wydarzeniu, mieli już właśnie wyjść do ziemi obiecanej. I Pan Bóg również powiedział, że mieli to wspominać. To, co Bóg wtedy dokonywał, to, co dla nich zrobił. I z takim wspomnieniem i z dziękczynieniem właśnie mieli wchodzić i zaczynać nowy rok, bo właśnie na to chciałbym zwrócić uwagę, co jest w drugim wersecie zapisane, że Pan Bóg zaczął pewną taką swoją pracę nad tym narodem, aby go kształtować, zmieniać, właśnie od tego wyjścia z ziemi egipskiej miał się zacząć dla nich ten nowy rok. A więc mówiąc innymi słowy, mieli co roku chodzić w nowy rok z takim wspomnieniem, czego Bóg dokonał, z takim odniesieniem się do łaski Bożej, do błogosławieństwa Bożego, ale też również zarazem e, mieli być wdzięczni Bogu, wspominając te wszystkie wydarzenia. Przecież były to chwalebne wydarzenia, w których Bóg dokonywał dla nich wiele cudów tam w Egipcie, wyprowadzał ich z tego domu niewoli. I myślę, że i dla nas może płynąć z tego lekcja, dlatego że myślę, ci, którzy się na nowo narodzili, mają żywą wiarę, to również mają co wspominać, mają do czego wrócić.
Chciałbym jeszcze przeczytać z pierwszego listu Jana, właśnie z czwartego rozdziału, dziewiąty i dziesiąty werset. W tym objawiła się miłość Boga do nas, iż Syna swego jednorodzonego posłał Bóg na świat, abyśmy przezeń żyli. Na tym polega miłość, że nie myśmy umiłowali Boga, lecz że On nas umiłował i posłał Syna swego jako ubłaganie za grzechy nasze. I nawiązując właśnie do tego wspomnienia, mam na myśli to, co właśnie tutaj Jan nam przekazał. Wspomnienie Bożej miłości, że ona w czym objawiła się? Objawiła się w tym, że został posłany Jezus Chrystus, że w tym posłannictwie i tym, co dokonało się, a było to dziełem i takim przeznaczeniem dla Jezusa Chrystusa, dla nas przyszła łaska, usprawiedliwienie, pojednanie z Bogiem i tak jak tutaj czytaliśmy, i właśnie to On stał się tym ubłaganiem za nasze grzechy. Dlatego jeżeliśmy tego doświadczyli w naszym życiu, jeżeli możemy do tego się odwołać, to wspominajmy tą Bożą łaskę, tą Bożą miłość, tą Bożą dobroć w naszym życiu. I z taką myślą właśnie wchodźmy w kolejny rok, aby nasze oczy były skierowane na właściwe miejsce, aby nasze oczy były skierowane właśnie na tego, który to wszystko nam dał i który tak jak zapoczątkował te dobre dzieło w nas, ma moc je i też dokończyć w naszym życiu. I będzie to również kontynuował w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I tego wam życzę. Zostańcie z Bogiem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.